Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Pozdrawiam wszystkich bardzo serdecznie. Moi drodzy, pozostaniemy sobie dalej w tym klimacie właśnie kapłaństwa, ofiary i zobaczymy sobie troszkę, na czym polega to nasze współcierpienie z Chrystusem i dlaczego współcierpimy z Chrystusem, dlaczego to jest warunek konieczny do zbawienia. Otóż, moi drodzy, no wczoraj żeśmy sobie mówili trochę o ołtarzu, o krzyżu, o współcierpieniu, tak, o ofierze, no protestanci co tam. Dla nich to jest rzeczywistość, która ich przerasta. Dlaczego? Bo cielesny protestantyzm głosi coś, co jest cielesne. Ładnie mówi o krzyżu, tego, ale dotknąć krzyża, żeby drzazga weszła, to nie, no Chrystus cierpiał za ciebie, ty to będziesz dodawał do ofiary Chrystusa, nie? E, prawda? Protestantyzm kompletnie neguje udział człowieka w dziele zbawienia. Tak, Szymon z Cyreny niósł krzyż, pomógł Chrystusowi w sposób realny, mu pomógł, nie duchowy jakiś figura, tak pomógł, że nie pomógł, bo nie pomógł, ale tak to była figura czegoś tam, nie, po prostu wziął ten krzyż, surowy krzyż, umordowany z pola i go niósł, pomógł Chrystusowi. Tak? Sam Chrystus definiuje swojego ucznia i nie definiuje go, kto tam klepnie w formułkę Jezu ratuj, zbaw mnie, ten jest mnie godzien, kto chce iść za mną, niech klepnie formułkę i sola fide, tylko kto chce iść za mną, niech weźmie krzyż swój na każdy dzień. Kto idzie za mną, a nie bierze krzyża, nie jest mnie godzien. Istotą, jądrem i sercem, fundamentalnie fundamentalnym, yy, prawda, wa- yy, koniecznym do zbawienia jest krzyż. To jest znak prawdziwego wyznawcy Chrystusa. Nie formułki Jezu ratuj, Jezu zbaw mnie, nic, jakieś tam już nieutracalnie zbawiony, święty krzyż. Krzyż. Na każdy dzień. I ofiara. Jak żeśmy sobie mówili wczoraj, ofiara jest wyrazem naszej rozumnej służby Bogu. To pisze święty Paweł dwanaście jeden Rzymian, tak? I ofiara towarzyszy już od Adama i Ewy, Abla i Kaina. Już składano Bogu ofiary.
I teraz, moi drodzy, po co ofiara, po co krzyż? Trochę o zbawieniu sobie powiemy, ale zanim przejdziemy, to moi drodzy, w sześćdziesiątym szóstym rozdziale, no bo protestanci, o tak, Chrystus wyrzucił kapłaństwo. No nie zanegował kapłaństwa hierarchicznego, bo nie może zanegować swojego słowa, tak? W sześćdziesiątym szóstym rozdziale Księgi Izajasza czytamy tak, wiersz dwudziesty. Z wszelkich narodów przyprowadzą jako dar dla Pana wszystkich waszych braci, na koniach, na wozach, w lektykach, na mułach i na dromaderach, na moją świętą górę w Jeruzalem, mówi Pan. Podobnie jak Izraelici przynoszą ofiarę z pokarmów w czystych naczyniach do świątynia Pana. dwadzieścia jeden. Z nich także wezmę sobie niektórych jako kapłanów i lewitów, mówi Pan. A więc z kogo Bóg sobie weźmie kapłanów i lewitów? Z nich. Z kogo z nich? Ze wszystkich narodów przyprowadzę jako dar dla Pana wszystkich waszych braci. Ze wszystkich narodów. I z tych wszystkich narodów, z tych braci spośród wszystkich narodów, Bóg wybierze sobie również kapłanów i lewitów. Niektórych. A więc cały, tak? A więc widać tutaj hierarchiczność, kapłaństwo i, le, i lewitów, tak? Które wybierze sobie ze wszystkich narodów, czyli z Nowego Izraela, którym jest Kościół Chrystusowy, z całego świata, narody. Tak? Jak tu jest, ze wszelkich narodów przyprowadzę i spośród nich wezmę sobie niektórych jako kapłanów i lewitów. Czas przyszły. Kapłaństwo starotestamentowe ograniczało się tylko do Aarona, tak? Synowie Aarona. A tu mówi z nich wszystkich, spośród wszystkich narodów, czyli to nie chodzi o kapłaństwo starotestamentowe, kapłaństwo Aarona. To już chodzi o kapłaństwo powszechne, znaczy hierarchiczne, ale nie, nieograniczone do Aarona. Czyli to kapłaństwo, które jest w Kościele rzymskokatolickim. Tak? I w Księdze Malachiasza czytamy jeden jedenaście. Albowiem od wschodu aż do zachodu jego wielkie będzie imię moje między narodami i na każdym miejscu dar kadzielny będzie składany, czas przyszły. Chodzi tu o ofiary starotestamentowe, jak to niektórzy próbują wciskać? No nie, bo jak Malachiasz może pisać, że będzie składany dar kadzielny, jak od Mojżesza już był składany dar kadzielny.
Tak? Bo tutaj niektórzy protestanci bardzo inteligentnie próbują wcisnąć, że to chodzi o ofiary Starego Przymierza. No nie, ofiary Starego Przymierza nie, nie są składane pośród wszystkich narodów. Od wschodu aż do zachodu słońca pośród wszystkich narodów. Ofiary Starego Przymierza były składane przez Izraelitów. Więc jeżeli Malachiasz pisze o ofierze, o darze kadzielnym będzie składany imieniu memu i ofiara czysta, tak? Ofiara czysta będzie składana na każdym miejscu, to o jakiej ofierze chodzi? Nie może tu chodzić o ofiary starotestamentowe. Czas przyszły wskazuje na inną ofiarę. Hebrajczyków dziesięć dziewięć usuwa jedną ofiarę, aby ustanowić inną. I ta właśnie inna ofiara, którą ustanawia Chrystus, jest składana aż do, od wschodu aż do zachodu słońca pośród narodami. Ofiara czysta, zapowiedź Eucharystii. A więc mamy w Starym Testamencie zapowiedź hierarchicznego kapłaństwa, tak, kapłanów spośród wszystkich narodów i czystą ofiarę. Nie jest to ofiara starotestamentowa, bo kiedy Malachiasz żył, to już była od wielu wieków składana, tak? I ograniczona była tylko do narodu wybranego, a tu chodzi o wszystkie narody, tak? Bowiem od wschodu aż do zachodu słońca wielkie będziemy moje między narodami, tak? A więc chodzi już o uniwersalne składanie ofiary. E, więc mamy ofiarę, ofiarę Chrystusa, którą zostawił nam Chrystus jako swoją pamiątkę, abyśmy nią żyli. Dał nam też kapłanów, którzy ją sprawują jako szczyt i źródło życia Kościoła. Bo Chrystus przez ofiarę, przez Eucharystię daje nam siebie, daje nam życie przez siebie. Kto mnie spożywa, będzie żył przeze mnie. Więc to życie boskie przekazuje nam Chrystus przez Najświętszą Eucharystię, przez karmienie nas swoim ciałem i krwią. I nasze życie ma być życiem eucharystycznym dwadzieścia cztery godziny na dobę.
Zobaczmy, moi drodzy, Chrystus nas zbawił. Za darmo wypuścił nas z więzienia, z którego nikt z nas nie mógłby sam wyjść. Za darmo otworzył nam te kraty, uwalniając nas, nas wszystkich z, z nieuniknionego potępienia. I teraz, co, już jestem nieutracalnie zbawiony? Nie. Wyszedłeś z więzienia, do którego możesz wrócić. Ale już nie dlatego, że Chrystus cię nie zbawił, tylko dlatego, że człowiek nawala tam wraca. Chrystus go wyprowadza. Ale jeśli tam kończy w piekle, to już nie z winy Chrystusa, tylko ze swojej własnej. I teraz, do, yy, czy my już jesteśmy w niebie? Nie. Wyszliśmy z więzienia potępienia i jesteśmy pielgrzymami w drodze do nieba. I teraz, żeby tą drogę do nieba przejść, Chrystus nas zrodził do żywej nadziei, pisze w pierwszym liście święty Piotr, w pierwszym rozdziale. Do żywej nadziei zrodził nas Chrystus. Protestanci już nadzieję wyrzucili do kosza, prawda? Miłość wyrzucili do kosza, bo sola fide już mają nieutracalne zbawienie. Wszystko, co zgarnęli. Nie. Mamy teraz dopełniać naszego tego dzieła odkupienia przez moje uczestnictwo, nasze uczestnictwo w tajemnicy krzyża Chrystusa. Weszliście już do nieba, protestanci, nieutracalnie zbawieni, przeznaczeni do, na, na zbawienie? Nie. A jaka jest droga, żeby wejść do nieba? Chrystus mówi o, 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 uczniom z Emaus. Czyż Syn Człowieczy nie miał tego cierpieć, aby wejść do swej chwały? A sekciarstwo? No to on tak, ale ja, ja już nie, nie, ja nic nie muszę robić, ja już nieutracalnie jestem zbawiony, ja już mam zaklepaną, o, ja, ja już praktycznie tam jestem. No jeszcze, jeszcze nie jestem, ale już tak jestem. Tak jestem, że nie jestem, nie jestem, ale już, już, już tam jestem, mam pewne zaklepane. Nieutracalnie, już mi nikt tego nie zabierze, tak? A czy tak Chrystus mówi? Przez wiele ucisków trzeba nam wejść do Królestwa Niebieskiego, pisze święty Paweł. Trzeba nam wejść. Zobaczmy, protestanci gadają o Chrystusie, protestanci gadają o krzyżu, ale tylko o nim gadają. Katolik żyje krzyżem, żyje cierpieniem Chrystusa w nadziei, że dojdzie do końca, tak jak święty Paweł wytęża tak, że dojdzie do mety.
W nadziei jesteśmy zbawieni. Sekciarstwo już se po, pochowało po kieszeniach zbawienie, świętość, łaskę, usprawiedliwienie. Już wszystko mają nieutracalne, już tylko alleluja. E, chlebcie z Biedronki przegryź. Zresztą jak nie przegryzie, to też będzie zbawiony, nie? Bo nic nie musi robić, żeby być zbawiony. E, winiaka z Monopola też se tam przepije, nie? Nie przepije, też będzie zbawiony, nie? No bo nikt nie odpowiedział do tej pory na pytanie, czy, czy protestant musi uczestniczyć w tych e, waszych wieczerzach, żeby by mieć życie wieczne. No skoro musi, to znaczy, że nie jest za darmo, musi coś zrobić, żeby to życie wieczne mieć. A skoro nie musi, to znaczy, że co? Że to jest jakiś pusty, bez znaczenia gest. No, znak posłuszeństwa Bogu. No dobra, no ale jak ten znak posłuszeństwa Bogu, jak nie przyjdzie raz, drugi, piąty na, na, na tego kielicha, to co? To dalej będzie miał życie wieczne? No nie, no pastor go wywali, bo, bo dziesięciny nie da, nie? No, ale dobra, przejdźmy sobie właśnie tutaj do trzynastego rozdziału, czternastego. Umacniając duszę uczniów, zachęcając do wytrwania w wierze, bo przez wiele ucisków trzeba nam wejść do Królestwa Niebieskiego. A więc, żeby wejść do Królestwa Niebieskiego, nic nie muszę robić, ja już mam za darmo wszystko. A, a. Przejść przez ucisk. Na wzór Syna Człowieczego, na wzór Chrystusa. On nam pokazał drogę do nieba, a tą drogą do nieba jest droga krzyżowa. Żadna inna, żadne formułki, żadne e, Jezu ratuj, zbaw mnie i już alleluja, jestem nieutracalnie zbawiony, żadnych takich. Krzyż na każdy dzień. Zapieranie się siebie. I teraz właśnie człowiek wychodzący z tego więzienia dla potępieńców, każdy tam z nas był, Chrystus daje nowe życie, swoje życie, swój krzyż. Po co? Aby być tam, gdzie On jest. A więc warunkiem koniecznym, by wejść do Królestwa Niebieskiego, jest krzyż. Wiara w Chrystusa, umiłowanie krzyża, życie ofiarą. To jest kwintesencja naszego, dlatego Eucharystia jest sercem i źródłem życia Kościoła. Ofiara.
A nie disco pola po stadionach, jak to protestanci mają. Ofiara. Każdy z nas ma krzyż, każdy z nas ma choroby, trudności, pokusy, zniechęcenia, rozproszenia. Właśnie to są najpiękniejsze chwile życia. Dlatego święty Paweł powie, że się chlubi ze swoich słabości. Święci, święty Jakub pisze, że cieszcie się i radujcie, ilekroć spadają na was różne doświadczenia. Święty Piotr pisze, że właśnie kiedy cierpimy, Duch chwały na nas spoczywa, Boży Duch spoczywa na nas. Święty Piotr dalej pisze w drugim rozdziale, że znajdujemy upodobanie Boga właśnie kiedy cierpimy, albo inaczej, Bóg znajduje upodobanie w naszym poddaniu się cierpieniu. To pisze święty Piotr. Bóg ma upodobanie wtedy, kiedy z uległością przyjmujemy krzyż. Czyli to wszystko, co nas spotyka, a najcenniejszym momentem życia jest właśnie oschłość, rozproszenie, pokusa, cierpienie, przyjęte właśnie na wzór Chrystusa i na wzór Maryi. Oto ja, służebnica Pańska, niech mi się stanie według słowa Twego. Nie moja, lecz Twoja wola niech się stanie, tak? Przez Chrystusa wypowiada się nasze tak Bogu na chwałę, nasze amen. Drugi Koryntian, pierwszy rozdział. Przez Chrystusa wypowiada się nasze amen. Czyli niech się to stanie. Ta nieustanne zgadzanie się z wolą Bożą, to nieustanne zgadzanie się na pokusy, które nas spotykają, przyjmowanie wszystkiego, które, tych cierpień, tego, czego nas kosztuje, wewnętrzne umiłowanie ukrzyżowanego. Dlatego święty Paweł mówi, że nie chce znać niczego innego, jak tylko Chrystusa i to ukrzyżowanego. Nie zmartwychwstałego, nie alleluja, nie, nie nieutracalne zbawienie, tylko Chrystusa ukrzyżowanego. Źródło mocy i mądrości Bożej, źródło zbawienia, siły, mocy i nadziei. I właśnie w tych momentach, kiedy sercem, umysłem, wolą obejmujemy Chrystusa, tak, i ofiarujemy Mu nasze cierpienia, wtedy żyjemy duchem Chrystusa. Wtedy żyjemy duchem Ewangelii. Kiedy jednoczymy się z naszym krzyżem, z krzyżem Chrystusa.
Akceptując wszystko jak leci, a szczególnie Bogu dziękując za cierpienia, za choroby, za, za pokusy, za słabości. Ktoś chcia, był na mszy, chciał, chciał się skupić, nie mógł. Boże, dzięki, oddaję Ci to, dzięki Ci za wszystko, co mi dajesz. Bóg nawiedza na różne sposoby, i w radościach, i w oschłościach. I wszystko trzeba brać. Rozproszenia, oczywiście nie, nie, nie mówię tu o dowolnych rozproszeniach, tak? Dobrowolnych, że człowiek se idzie i zastanawia się w kościele, co na obiad przygotować i, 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 i tego, tak? Bo modlitwa też jest walką. Walką właśnie z rozproszeniami, z brakiem uwagi, ale ta wytężona wola na Chrystusa wyrabia nas i też jest miłą Bogu ofiarą. Nasze grzechy, upadki, Panie, składam u stóp krzyża i z, z pokorą. I wtedy przez to nasze upokorzenie się, to co pisze święty Jakub, uznajcie waszą nędzę, tak, a Bóg was wywyższy. Właśnie jeśli człowiek zgrzeszy, tak, ale upokorzy się przed Bogiem, ofiaruje ten grzech Bogu, Bóg go wywyższy bardziej niż przed grzechem. Wszystko trzeba obejmować i łączyć z, z, z krzyżem Chrystusa, z Chrystusem ukrzyżowanym. To jest mistrzowskie życie. To, to jest wejście, jak święty Jan od Krzyża pisze tą, tą swoją, jedną z najsłynniejszych dzieł mistycz, mistycznych, wejście na górę <clears throat> Karmel, tak? Tam pisze o tych rzeczach, tam pisze. I można sobie to tak powiedzieć, szczytem naszego codziennego życia jest wchodzenie na górę Kalwarię, na Kalwarię. Upadać, powstać, iść dalej z nadzieją, że dojdziemy do Królestwa Niebieskiego. Bo do tej nadziei nas Chrystus zrodził. Po to Chrystus dał nam swoje życie, które jest życiem krzyża, walki, aby żyjąc tym życiem, dzięki temu życiu osiągnąć zbawienie w Królestwie Niebieskim, wejść do Królestwa Niebieskiego.
Uczcie się, protestanci, od Chrystusa ukrzyżowanego. Zostawcie te wasze brednie o nieutracalnych zbawieniach, o pamiętaniu o męce Chrystusa, tylko zacznijcie współcierpieć z Chrystusem, a nie tylko gadać o cierpieniach Chrystusa. Bo święty Paweł pisze, osiem siedemnaście Rzymian, jeśli wspólnie z Nim cierpimy, to po to, by mieć wspólnie udział z Nim w chwale. Sekciarstwo pomija współcierpienie, sekciarstwo se klepnie formułkę i już ma udział w chwale. Zapewniony, nieutracalny, pewny, już tam siedzą. A gdzie krzyż? Gdzie trud? Sola fide. No. Tylko wiara, tylko wiara. A Chrystus mówi, raczej idzie w kierunku tylko krzyża, nie? Więc wiara, a człowiek wierzący bierze krzyż. Sekciarz bierze sobie tylko wiarę i wszystko zgarnia, nie? A krzyż? No, no, tam Chrystus cierpiał, nie? Ja już, ja już jestem ustawiony, nie? Jesteś ustawiony plecami do krzyża. Tak żeś się ustawił, tak cię sekciarstwo poustawiało, drogi protestancie, protestantko. Plecami do krzyża. Chrystus za waszymi plecami przelewa krew dla was i za was na ołtarzach całego świata, jak zapowiada prorok Malachiasz tą czystą ofiarę. Katolik go obejmuje i wychodzi za miasto, dzielić z nim jego urąganie. Sekciarz wychodzi za miasto drugą bramą. Nie, no bo jak tam Chrystus wyszedł, żeby cierpieć, to sekciarz tam wychodzi, żeby nie cierpieć, nie? No bo przecież Chrystus cierpiał, nie? Chrystus tu cierpi, a sekciarz tam idzie już śmietankę spijać z tego, co Chrystus wycierpiał, nie? To nie jest Ewangelia, to jest, to jest ludzkie, cielesne smęcenie i zwodzenie siebie i innych. Trzeba się ofiarować, jednoczyć z Chrystusem, a szczytem tego zjednoczenia tu na ziemi jest uczestnictwo w Eucharystii, w prawdziwej ofierze Chrystusa, gdzie jest realnie obecny.
Realne uczestnictwo na Golgocie. To jest szczyt. I na każdy dzień, na każdą chwilę żyć tym duchem ofiary, dziękczynienia Bogu za krzyż, za choroby, za trudy. A ciężko jest. No, Chrystus powiedział, że nie będzie łatwo. Chrystus powiedział, że trzeba się zapierać samego siebie i tracić swoje życie, aby je zyskać. Co sekciarstwo mówi? Duch Święty zabija mnie, człowiek nawet jak chce, to i, nawet jak nie chce, to i tak robi dobrze, bo on już jest święty. Takie pierdy. Gdyby tak było, jak głosi pastor Kurylas, to Chrystus by nie mówił o konieczności zapierania się siebie, a to właśnie zapieranie siebie wskazuje na to, że mamy starą, grzeszną naturę w nas, która nie jest zabita, unicestwiona, ale którą my z pomocą Ducha Świętego mamy e, uśmiercać, zapierając się siebie na rzecz pełnienia woli Ojca. Nawróćcie się i pojutrze do kościoła, protestanci. Pozdrawiam.